Przy akompaniamencie Ignasia. Nie wiem, co on tam gra. Witam się z wami w kolejnym odcinku Vlogmas. Ósmy. To już ósmy odcinek Vlogmasa. Także cześć. Mam nadzieję, że jesteście. Mam nadzieję, że oglądacie. A jak macie coś zaległego, to że nadrobicie. Także no, dobrze mi na razie idzie. Dobrze mi idzie. Mam nadzieję, że będzie tak w dalszym ciągu, także, także zasiadajcie wygodnie z kawką, z herbatką. I zapraszam. Z makijażem zaszalałam z takim biskupim fioletem. Proszę bardzo. Ale przy niedzieli, zawsze tak przy niedzieli lubię mieć taki wyjątkowy makijaż. No, do mnie takie makijaże z kolorem to wiecie, że bardzo rzadko. Ja ogólnie lubię się w niedzielę pomalować, tak wiecie. Usiąść w spokoju, jak Mateusz jest, pilnuje małego i taki pełny make-up sobie zrobić, a dzisiaj tak właśnie zaszalałam z takim fioletem, a inspirowałam się ostatnim makijażem, to znaczy w tej chwili ostatnim makijażem Kasi Siarki. Właśnie ona kupiła sobie palety z Eveline nowe, te takie, one w Biedronce teraz chyba były. No i właśnie miała taki, z takim fiolecikiem, naprawdę mi się mega spodobał i tak się zainspirowałam Kasieńką, także ja dzisiaj tak z fiolecikiem.
Pijemy dzisiaj mm, raspberry i...
Choince ułożymy w środku.
I co tu mamy? Granat, tak? sto procent nature, naturalny. I co w ogóle tutaj mamy? Malina, tak? Raspberry i granat. Bodajże, także dzisiaj owocowo. I dobrze, wolę owocowe herbatki jednak. Nie, najpierw masz z tego od czwartego.
Od czwartego.
Najpierw zadanie.
Aha, to muszę i tak. Jak to może? Nie, ja się boję, że to potarga się.
A po co tutaj tak? Przecież to jest zaklejone z tej strony.
Z której? Dziś uśmiecha się. Ile? Sto razy częściej.
Dziś uśmiechasz się sto razy częściej, czyli to miałeś zrobić w czwartek. No, możesz czekoladkę wziąć i się uśmiechać.
No, zobacz.
<laughs>
A,
No, ekstra. Dobra, połóż sobie i teraz następne wyciągaj. Piąty.
Gdzie jest?
No nie wiem, <laughs> haha, no ja nie będę, ja swoje szukam teraz, twoja kolej.
Mm, o.
A to jest Aleksa paczka, to Aleks ci musi dać.
O, tu jest, tu, tu, tu. Mama ci pomoże. O. O, cicho, widzisz?
O, pomóż mamie, tacie.
Daj tamtej paczki to.
Przy, przy obiedzie.
Ucieszą się.
I cieszą się.
No to miała, miałeś, jak u taty byłeś w sobotę, to mia...
To jutro.
W sobotę. Miałeś pomóc przy obiedzie, bo ja myślałam, że weźmiesz do taty tej.
Kochanie, patrzą ten, tą paczką oni. Zamknij oczy.
Do ten.
O nie, źle zrobiłem.
W drugą stronę. Nie, tak, nie, nie, nie.
Idziemy na dwór? Chodź.
O nie. O.
O, weź.
O, dobra, spadło. Co tu jest? O, jest jakiś gruby.
Aleks ci zaraz da słodycza. O, dzięki.
Co to było?
Kinderka.
Kinder Country chyba.
Mm, to jest który, mamo?
I teraz szósty.
To jest piąty, teraz szósty.
O, szósty jest duży.
Teraz Aluś.
A najpierw zadanie, <laughs> kolego.
Mm, dobra.
Do, o, do dzisiaj, dzisiaj. O, znowu.
No, dobrze.
Pytanie. Co?
Przeczytaj do, dokładnie.
Powoli, najpierw sobie po cichu.
Przeczytaj dokładnie i ze zrozumieniem historię o świętym Mikołaju.
To?
Yy...
Tu. To wyjątkowy.
Aha, to wyjątkowy dzień.
Czyli jeszcze musisz przeczytać historię o Mikołaju.
Czyli dwie.
Zaraz będziesz, zaraz Ignacy. Nie tak, ale to i zawsze idzie w jedną stronę, o.
O, reniferek!
O! To z renifer? Tak? Czy Święty Mikołaj?
Renifer.
<laughs> Ale fajny, ładne, fajne.
Hmm?
No to dobra, masz już koniec na dziś.
To dam, dam sobie dzisiaj, bo ja już zjadłem.
Czyli Alex, Alex ten, Alex, nie, nie, może, a chyba, że nie chcesz.
Masz.
Alex ma zaległe te od, otworzone, tak, okienka, dobra, to już połóż do pokoju i weź ten od razu.
Czekaj, muszę... Czekaj, czyli co ja mam zrobić? Yy, pomóc mamie tacie w obiedzie, yy, przeczytać
E, czyli, no to no miałeś w sobotę, to już przepadło niestety, ale dzisiaj masz, musisz przeczytać e, historię o, historię o Świętym Mikołaju, tak, tak, ale to ten i, i jedną jeszcze opowieść świąteczną i się uśmiechać.
Yy, ze zrozumieniem.
<laughs> Trzymaj, weź zanieść. Dobra, to mamy. A ja dzisiaj chyba jeszcze zrobię sztrucle.
Podnieś sobie tak będę.
No, Aleks przyjechał, właśnie otwieraliśmy zaległe okienka, a ja chyba będę robiła za chwilę sztrucle. Zrobię sobie ciasto, bo je trzeba odłożyć na tam około czterdzieści minut, czterdzieści pięć nawet jest napisane w przepisie, więc zostawię i w tym czasie może ubierzemy część choinki. Bo dzisiaj właśnie czekaliśmy specjalnie na Aleksa, żeby ubrać choinkę, także... W ogóle jakie mam wiotkie tete, muszę ćwiczyć bardziej ręce. Masakra normalnie, masakra. Także muszę bardziej przypakować. <laughs> No dobra, także dzisiaj w planie sztrucla i choinka. No bo w końcu niech już stanie ta choinka, żeby się nią jeszcze nacieszyć trochę. Doświad jeszcze kawałek, no ale wiecie, żeby jak najdłużej się cieszyć. Także startujemy chyba. Najpierw przygotuję właśnie sobie pod, pod sztrucle i tak, także dzisiaj, dzisiejsza niedziela taka, no w sumie tak leniwie trochę. Oglądaliśmy teraz Pada Shrek z Ignasiem. Fajna, nie? Aleks otwiera paczki. Ja ogólnie jestem ogromną fanką candy. Jak to się nazywa? Cotton candy. <laughs> Czyli waty cukrowej.
Ble.
Uwielbiam.
Ma.
Co? Nie lubisz?
Ej, dziecku tego nie dawać.
Zżarłam całe. Dobra, ale wziął raz. Opowiem, że ja uwielbiam watę. Ja wiem, że to jest sam cukier, ale ja po prostu jestem fanką, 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 fanką. Dobra, to wszystko już przygotowywuję. Tutaj na kruszonkę sobie dałam yy, margarynę, margarynę, cukier i mąkę. Za chwilę będę robić. Tutaj mamy drożdże i czekam chwilę, żeby mi się ruszyły. Jajeczka, dwa jajeczka, żółtko, cukier, mąka i tutaj roztopione yy, masło. I chyba wszystko. Tak, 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 tak. A czemu ja olej wyciągnęłam? Mi się wydawało, że tu był olej. Słuchajcie, nie chyba. Jest sto dwadzieścia mililitrów mleka. sto dwadzieścia mililitrów mleka, w tym rozpuszczamy drożdże, łyżeczka cukru do tego, mąka, cukier, dwa średnie jaja plus żółtko, sto gram masła, szczypta soli. Także tak, ja swoją pierwszą zrobiłam z masłem, raz zrobiłam z margaryny zwykłej i też była dobra. Także jak nie macie masła, to możecie śmiało zastąpić margaryną. No. I tutaj wykonanie to jest w ogóle mm, yy, o, obiady dla taty na Instagramie. I tak mniej więcej to wygląda u profesjonalistki. U mnie troszeczkę inaczej, zobaczycie później, ale ogólnie jest przepyszna. No i do tego jeszcze dżem, bo ja będę dżemem smarowała. Można, wiecie, co tam lubicie. Ja dżem y, porzeczkowy. Także czekam, aż chwilkę mi się to ruszy, bo już coś tutaj się zaczyna ruszać powoli i zaraz wyrabiam ciasto.
Ooh, jolly old Saint Nicholas, lean your ear this way. Don't you tell a single soul what.
Mamy już prawie koniec. Także zaraz włączę. O, i poczekamy, aż wystygnie. No i choineczka też ubrana. Jeszcze dodałam na dole mm, ten czerwony, bo tak mi było łyso, powiem wam. I w sumie mogłam dokupić czerwonych bombek kilka. Tak żeby taki akcent był, bo tak mi troszkę brakuje. Powiem wam gdzieniegdzie jakiegoś takiego małego akcenciku, ale no nic, na razie jest tak. Być może coś tam jeszcze dokupię, ale no w sumie tak wiecie, to jest taki przebłysk tylko chwilowy mój. A co tam wyjdzie dalej, to zobaczymy. W każdym razie choineczka już stoi. W sumie powiesiłam trzy takie czekoladki, jeszcze mam trzy i je dowieszę, bo one mają właśnie akcent czerwieni. Wiecie, z dzieciakami ubierałam to tak <laughs> na szybko w miarę, wiecie, żeby to tak sprawnie nam poszło.
Bo Ignaś bardzo się pchał, to chciał zawieszać, to chciał zawieszać. Także to jakoś tak, wiecie, ubraliśmy, a teraz takie <laughs> malutkie poprawki, żeby to miało ręce i nogi, także troszeczkę popoprawiam, poprzeciągam, bo ona ogólnie w dwóch miejscach jest taka pusta, z tej strony i tutaj później z tej, więc tak muszę, wiecie, rozłożyć to, <laughs> żeby to miało ręce i nogi, także no ale już cieszy, Boże, jak ten widok cieszy. Masakra normalnie. Masakra, pięknie. Tak myślałam, że dzisiaj będzie tak, wiecie, spokojnie, nudno i tak, wiecie, tak totalnie, totalnie na luzie, ale jednak <laughs> choinka, placek, to trochę było wrażeń później sprzątania. Więc tak, osiemnasta trzydzieści jeden, Ignaś się już kąpie. Ja w tym czasie ogarnęłam jeszcze tylko szybciutko odkurzę, bo tu mi się bardzo z tej mąki nasypało i w ogóle. No i zmywam się i, i wolny wieczór. Także dzisiaj coś obejrzę. Wczoraj oglądałam Świąteczny Spadek, bardzo fajny film, bardzo, bardzo fajnie, przyjemny chyba na razie póki co. Nie, Świąteczna Kronika, oglądałam pierwszą część, bardzo też fajna, także Wam też polecam. Z dzieciakami najlepiej oglądać, bo bardzo taki fajny świąteczny film. Mm, oglądałam też yy, świąteczny kalendarz albo kalendarz adwentowy, nie wiem, jakiś tak, kurczę, zapomniałam. Świąteczny kalendarz chyba to się nazywało. Spoko też, ale ten wczorajszy mm, świąteczny spadek dużo, dużo lepszy. No, także sztrucelki gotowe, czekamy aż przestygną i e, sobie z mleczkiem e, zjemy. Także powiem Wam, że bardzo polecam. W miarę proste w wykonaniu, najgorzej zwijać, bo to ciasto jest dosyć takie klejące, więc ja dzisiaj podsypywałam dużo mąką. Powiem Wam, dzisiaj wyjątkowo mi wyszło takie klejące i najgorzej jest zwinąć w tą roladę, ale ogólnie samo wyrobienie ciasta i tak dalej jest mega proste, więc polecam. Już na kable cały czas z tą kamerą, bo cały czas mi się rozładowuje.
No.
Także kochani, słuchajcie, ja się chciałam też z Wami pożegnać, podziękować Wam. W ogóle nie wiem, co to wyjdzie z tego vloga, bo ja tak różne rzeczy nagrywałam tutaj, coś tam, wiecie, dużo będzie przyspieszać z muzyką w tle, ale zobaczymy, mam nadzieję, że będzie mimo wszystko fajne, także trzymajcie się ciepło i do zobaczenia, do usłyszenia w następnym vlogmasie. Buziaki. Pa, pa.